Nazywamy zwykle tę mszę świętą mszą świętą Wieczerzy Pańskiej, ale ta nazwa jest niepełna. Jeśli sięgniemy do księgi liturgicznej, która się nazywa Ceremoniale Episcoporum, księgi, która podpowiada biskupowi, jak ma celebrować każdą konkretną liturgię, to ta księga mówi o tym, że ta msza święta, Wielki Czwartek wieczór, nie upamiętnia tylko ustanowienia Eucharystii, ani Eucharystii i kapłaństwa. Ona upamiętnia, to znaczy czyni obecną, czyni dostępną, czyni otwartą dla nas miłość Chrystusa aż do końca. Celem tej Eucharystii jest zaprosić nas do tego doświadczenia, które, jak słyszeliśmy, święty Jan opisał zaraz w drugim zdaniu dzisiejszej Ewangelii, że Jezus, wiedząc, że odchodzi, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, do końca ich umiłował. I tę swoją miłość pokazał na dwa sposoby. Więc najpierw, najpierw umywając uczniom nogi, a później celebrując, tak jak my dzisiaj, Eucharystię. Tak się pokazało Jego kapłaństwo. Jedyne kapłaństwo Jezusa Chrystusa pokazało się właśnie w tych dwóch aktach. W sprawowaniu liturgii, w kulcie, w Eucharystii, ale także w tym czynie miłości, posługi, w umyciu nóg.
Temu swojemu postępowaniu Pan przydaje dwa polecenia, bo to, jak On postępuje, także nas dotyczy. I dlatego nam mówi, przemieniając chleb w swoje ciało, mówi, to czyńcie. Przemieniając wino w swoją krew, mówi, to czyńcie. Ale także myjąc nogi swoim uczniom, mówi, powinniście sobie nawzajem umywać nogi, skoro ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi. Jedno i drugie. Na tym polega kapłaństwo Jezusa Chrystusa i na tym polega kapłaństwo nas wszystkich. To kapłaństwo, które mamy od chrztu, kapłaństwo królewskie i także to kapłaństwo, które mamy od sakramentu święceń, kapłaństwo służebne. Ono się wcale nie zamyka w celebracji liturgii, w jej sprawowaniu, w jej przeżywaniu. To by było za mało. Chrystus nas czyni tej nocy wrażliwym na swoje ciało w dwóch wymiarach. Na to ciało, którym się staje chleb konsekrowany, ale też na to ciało, którym jest Jego Kościół, wspólnota braci i sióstr wierzących. Przeżywaliśmy w ostatnią jesień takie trzy dni formacji dla księży, które prowadził kardynał Lazzaro, który jest prefektem dykasterii do spraw duchownych. I prosiłem go, żeby nam powiedział, żeby nas nauczył, żeby nam przypomniał od nowa, na czym polega tożsamość kapłańska. I był taki moment, kiedy kardynał mówił o tym, jaki jest pełny strój liturgiczny księdza. Nie, nie wiem, czy pamiętacie, co należy do stroju liturgicznego księdza. Powiedział o dwóch elementach tego stroju. Pierwszym jest stuła, a drugim jest prześcieradło. A drugim jest prześcieradło.
My oczywiście często wkładamy stułę, bo często celebrujemy, nieraz celebrujemy kilka razy dziennie. Kiedy jesteśmy przepasani prześcieradłem? Kiedy mamy ochotę klęknąć, klęknąć u czyichś stóp i je obmyć, bo jest taka potrzeba. Nie tylko w tym człowieku, tylko w nas. Potrzeba miłości. To nie jest kompletny strój kapłana, stuła bez prześcieradła. To nie jest kompletne kapłaństwo, liturgia bez życia. Słuchaliśmy jako drugie czytanie najstarszy opis ustanowienia Eucharystii, wzięty z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Jedenasty rozdział w całości jest poświęcony przeżywaniu Eucharystii i mówiąc o przeżywaniu Eucharystii, Paweł przypomina, w jaki sposób ją Jezus Chrystus ustanowił. To jest tekst starszy niż Ewangelie. I żeby ten tekst dobrze zrozumieć, to trzeba go poszerzyć o kontekst. Namawiam was, gdybyście mieli dzisiaj trochę czasu, czy na adoracji Pana Jezusa w ciemnicy, czy przy swojej własnej modlitwie wieczornej, namawiam was, otwórzcie sobie jedenasty rozdział pierwszego listu do Koryntian. Właśnie po to, żeby przeczytać, jaki jest kontekst. Kontekstem są podziały w korynckim kościele. Paweł mówi, schodzicie się na Eucharystię i, i to jest bardzo mocne słowo, nie ma wśród was sprawowania wieczerzy pańskiej. Nie ma. To nie ma nie oznacza, że tam nikt nie wypowiedział słów konsekracji. Byli tacy, którzy wypowiedzieli. Ale nie ma sprawowania wieczerzy pańskiej, bo Paweł mówi, kiedy się schodzicie, to jeden jest głodny, a drugi jest nietrzeźwy. I każdy się bierze za swoje własne spożywanie pokarmu, który przyniósł. Nie? Eucharystia zostaje wpisana w, w taką bardzo, ale to bardzo egoistyczną konsumpcję.
Kiedyś takie zdanie czy, czytałem bardzo dawno, chodzi za mną właściwie całe kapłaństwo. To jest zdanie, które jeden z rekolekcjonistów wypowiedział dla, dla papieża Pawła szóstego, kiedy głosił mu rekolekcję w Watykanie. To zdanie brzmi: społeczeństwo konsumpcyjne konsumuje krew. Możemy się zachowywać jak, jak klienci marketów wielkich przy tym stole, przy tym ołtarzu. Dobijając się do tego, żeby zjeść ciało i krew Pana Jezusa, nie? Egoistycznie dla siebie, nie patrząc na innych, w oderwaniu od tego, jaki mamy na co dzień do nich stosunek. I, i Paweł to wszystko widzi w Koryncie i mówi tak, bo jak ktoś spożywa to ciało, a nie zważa na ciało, jakim jest Kościół, to spożywa sobie osąd. Niektórzy tłumaczą potępienie. Potępienie. Nie? Najadłeś się Pana Jezusa przy ołtarzu i co robisz z, z ludźmi, których spotykasz? Co robisz z ludźmi w domu? Co robisz z ludźmi we wspólnocie Kościoła? Co z nimi wyprawiasz? I to dotyczy nas wszystkich, bo to jest, to jest pełna treść kapłaństwa Chrystusowego, które wszyscy w sobie mamy od chrztu. Ono się nie sprowadza do celebracji liturgicznych. Oczywiście te celebracje są niesłychanie ważne. Są niesłychanie ważne, ale nie są wyczerpujące. Umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, do końca ich umiłował. Tam jest greckie słowo telos. Telos znaczy koniec, ale równie dobrze znaczy cel. Cel. Tak, celebrujemy Eucharystię, ale jej celem jest miłość, która polega na tym, że jedni drugim potrafimy umywać nogi. Jeśli, jeśli od tego się wymawiamy, jeśli od tego uciekamy, to Eucha- nie dochodzimy w przeżywaniu Eucharystii do celu.
Są takie momenty, kiedy nie możesz celebrować, ale okazać komuś miłość możesz zawsze. Teraz przed, przed tą liturgią byliśmy z księdzem Łukaszem w, nasz, w domu naszych księży chorych, emerytów. O godzinie szesnastej mieli Eucharystię, taką jak my celebrujemy teraz, i nie mógł w niej wziąć udziału ksiądz Infułat Sobczak, najstarszy ksiądz naszej diecezji, urodzony w dwudziestym siódmym roku, tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym. Poszedłem go odwiedzić i, i chwilkę rozmawialiśmy i on mówi, i, i co tu robić? Nie, nie mogę iść na mszę świętą, co tu robić? Leży. I ja powiedziałem, księże Infułacie, kochać można zawsze. Jakbyście zobaczyli, jak się mu twarz rozjaśniła, jakby mu się objawił cały sens kapłaństwa w jednym zdaniu. To dzielę się tym z wami, bo to jest właśnie prawda tej, tej liturgii. To jest prawda tej liturgii. Dlatego też Kościół nas dzisiaj zaprasza podczas tej mszy świętej do tego, byśmy przyjęli miłość Jezusa w dwóch znakach. Żebyśmy ją przyjęli w Komunii Świętej, spożywając Jego ciało, ale żebyśmy przyjęli też Jego miłość w tym obrzędzie, który nazywamy mandatum, czyli przykazanie, obrzędzie umycia nóg. Od lat w tej katedrze robimy to tak samo. Nie wyznaczamy żadnych dwunastu ochotników do tego obrzędu. Za to ustawiamy w prezbiterium kilka ławek i każdy, kto chce, może podejść, aby, aby mu biskup umył nogi. Oczywiście nie będziemy tego robić w nieskończoność. Liturgia ma też swoją zwartość czasową, ale myślę, że tak przez następne dziesięć minut każdemu, kto przyjdzie i usiądzie na tej ławce, umyje nogi prostym gestem, prostym znakiem. To nie jest żaden teatr. My nie odgrywamy ostatniej wieczerzy. My na niej jesteśmy. My nie robimy tu żadnego przedstawienia.
My wchodzimy do wieczernika, gdzie jest Jezus, bierze miednicę i podchodzi do każdego, kto tylko chce. Jest wielka szansa, tak myślę, że jeśli ktoś przeżyje tę miłość Jezusa w obu znakach, w obu znakach, to potem sam też w obu znakach będzie ją przekazywał. A to jest to, co Paweł napisał, nie? To, co przyjąłem, wam przekazuję. To, co przyjąłem. Eucharystia jest najpierw czymś, co przyjmujemy i je, jeśli potrafimy to przyjąć w pełni, zrozumieć, to potem możemy to przekazywać. Jak nie przyjąłeś, co masz przekazywać? Więc y, zapraszam do tego obrzędu. Damy sobie pół minuty teraz ciszy, żeby się y, z tym obrzędem najpierw zmierzyć każdy, y, żeby podjąć jakąś decyzję w Duchu Świętym, czy podejdę, czy nie. I naszych braci kleryków proszę, żeby już przygotowywali powoli ten obrzęd.